Siemaneczko, z tej strony Pablo Gaming i dzisiaj nagramy sobie taki wstępny filmik na mój kanał. Będzie to filmik z różnych... Yy, teraz będzie to filmik z unboxingu. Takie unboxingi będę robił co trzy dwa tygodnie. Będą różne gry, na przykład C S G O i takie różne gry na komputerze. Może coś się pojawi też na telefonie, na konsolach. Więc możemy już zaczynać. Najpierw wam pokażę, co będzie unboxing czego. To jest unboxing myszki DeathAdder Chroma. Tak ona wygląda. I jeszcze jeden unboxing. Będzie to unboxing takiej oto podkładki z Valve SteelSeries Counter-Strike Global Offensive. Więc dobra, zacznijmy już. No to najpierw może zaczniemy od tej myszki. Ta myszka wygląda oto tak. Ja już tutaj sobie podcinałem, żebym miał już przygotowane. Dobra, już wam szybko pokazuję. Dobra. Pudełko na bok odkładam. O, mamy pierwszą taką fajną naklejkę mieniącą się. One są dwie, tam z tyłu jeszcze jest jedna kamieniąca się, jak możecie zobaczyć, taka na ten kolor, jak jest właśnie ta myszka Chroma. Tutaj mamy oczywiście dwie takie fajne jakby książę, takie ulotki. Tu pokazują, ile jest właśnie z tych rzeczy z tego Razera. A tutaj właśnie pokazują oto tą myszkę. Fokus złapał. I tutaj mamy jeszcze, że yy, gratulują mi, że właśnie wybrałem ich wybór i takie różne rzeczy. No dobra, przejdźmy już do samej myszki. Wygląda ona, so-, wygląda ona nieziemsko, moim zdaniem. Zobaczymy, czy ona będzie warta tych pieniędzy. Które so-, sorry za ten szum, ale muszę jakoś ją wyjąć. O dobra, mam już ją wyjętą. Te pudełka wezmę na bok. I myszka wygląda tak. O, tutaj mogę wam pokazać. Na innych odcinkach będę mógł wam pokazać z podświetleniem. Tutaj pisze DeathAdder Chroma, cztery G Optical Sensor. Czekajcie, fokus, halo. Fokus nie chce złapać. Czekajcie. O, dobra, złapał. cztery G Optical Sensor i dziesięć tysięcy D P I. Ta myszka troszkę kosztowała, trochę jest droga jak na myszkę. No to jest jednak myszka z Razera. Jak widzimy tutaj wszystko fajnie wygląda. Dobra, myszkę już mamy za sobą, odłożę ją na bok. A teraz przejdźmy oczywiście do naszej podkładki SteelSeries. I już ją będziemy otwierać. Tak ona wygląda tutaj. Tutaj mamy takiego antyterrorystę. Nie wiem, czy wam pokażę. O, jest. Dobra. Już go lecę, otwieram. Tylko wstanę, żebym mógł tutaj otworzyć. Tutaj z góry otwieramy oczywiście.
Już tutaj otwieram. Tylko nie wiem właśnie... O, tak otworzymy ją. Dobra. Mamy otwartą tą tasiemkę. Otwieramy samą podkładeczkę SteelSeries. Uhu, my friend. Dobra, mamy naszą podkładkę. Wygląda ono następująco. O, tutaj właśnie nie wiedziałem, o co tu jest. Tutaj są dwie wlepki SteelSeries, takie białe. Nie wiem, czy może... O, widzicie je teraz bardzo dobrze. Takie dwie wlepki. Tak. Tak wygląda klawiatura. Ta, jaka klawiatura? Podkładka. Jest ona dosyć duża. Tak ona właśnie wygląda. No i w następnych filmach, jeżeli yy, ukażą się one, ale oczywiście się ukażą, będę wam mówił, jak mi się gra na tej podkładce, czy na myszce. Jak ona wygląda jeszcze z tyłu. Widzicie, ma takie znaczki SteelSeries. No. No i to będzie tyle w tym filmie. Mamy tutaj tą podkładeczkę. Jeszcze do podsumowania myszeczka i ta właśnie podkładeczka. No to żegnam się z wami dzisiaj. Dzisiaj był z wami Pablo. No i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.